Szanowni Państwo, nazywam się Sylwester Śmiech i witam Państwa w naszej dzisiejszej audycji. Dziś moim i Państwa gościem jest pan Włodzimierz Blajerski. Witam serdecznie.
Dzień dobry, witam pana.
Działacz opozycji antykomunistycznej, jeden z liderów Solidarności, aktywny uczestnik życia społeczno-politycznego w trzeciej Rzeczypospolitej. A tematem naszej dzisiejszej rozmowy będzie działalność środowiska opozycyjnego po stanie wojennym. I właśnie od tego chciałbym rozpocząć. Wprowadzenie przez władze P R L-owskie stanu wojennego w roku tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym pierwszym miało na pewno złamać możliwość funkcjonowania w Polsce normalnej, silnej opozycji. Zwróćmy uwagę na fakt, że Solidarność była jedynym takim ruchem w całym bloku wschodnim. Jak pan jako wtedy zaangażowany i aktywny działacz Solidarności odbierał te działania ze strony rządu?
No niewątpliwie mieliśmy wszyscy, jeśli chodzi o kierownictwo, szerokie rzesze działaczy Solidarności, mieliśmy świadomość, że musimy jak najdłużej ciągnąć tą wiosnę, właśnie taką, o której pan wspomniał, że byliśmy takim, jak to wtedy nazwano nawet, jedynym wyłomem w obozie socjalistycznym.
Był to ewenement niewątpliwie.
Ewenement całkowity, ruch społeczny niekontrolowany przez partię na skalę, że dziesięć milionów członków w nim uczestniczyło, niewątpliwie zmierzał sam w sobie do jakiegoś złamania zasad i systemu ustroju. Jeżeli do tego dodamy, że ponad milion członków partii wystąpiło z partii i popierało Solidarność, to mamy do czynienia z sytuacją, w której władza właściwie mogła się oprzeć tylko na przymusie państwowym, czyli na jedynych siłach, jakie miała, które naprawdę były zwarte i posłuszne, lojalne komunizmowi, czyli aparat przemocy, służba bezpieczeństwa, milicji i różne paramilitarne organizacje, które w skład chodziły tego aparatu, jak różne ZOMO, ROMO, FROMO i tym podobne. I Trzeba powiedzieć, że mieli jeszcze dodatkowe dwie bardzo ważne bronie, bo żywność i środki przekazu traktowała władza komunistyczna jako broń, tak jakbym powiedział, jak dzisiaj Rosja paliwo i dostęp do energetyki. Reglamentacja, zrzucanie odpowiedzialności za braki na Solidarność, na strajki, których właściwie nie było. Myśmy całkowicie opanowali sytuację, nie chcąc prowokować komunistów do jakichś radykalnych posunięć, żeby jak najdłużej tą właśnie wiosnę swoją, tej wolności, wiosnę wolności, jak nazwaliśmy, przed, przeciągnąć, mając świadomość zagrożeń, że w każdej chwili może władza sięgnąć po środki przemocy. W związku z tym zdawaliśmy sobie sprawę, że to już jest koniec w momencie, w którym nastąpiły trzy ważne wydarzenia. Było spotkanie trzech osób. Prezydent Jaruzelski, który już wtedy miał wszystkie funkcje władzy państwowej, bo był i szefem partii, i, i przewodniczącym Rady Państwa.
Tak, zresztą jak spojrzymy szerzej, to dwadzieścia pięć lat w Komitecie Centralnym tak naprawdę.
Tak. I, i sekretarz, i premier właściwie zgromadził już wtedy autorytarną zupełnie władzę, zupełnie nie, nie dbając nawet o ten sztafaż i taką dekorację demokracji, którą komuniści uprawiali wcześniej. I to spotkanie Glemp, Wałęsa, Jaruzelski nie doprowadziło do rezultatów, gdyż władza zażądała wtedy, żebyśmy się zrzekli regionalnej, terytorialnej organizacji, przystąpili do jakiejś branżowej oraz do tego, co później stało się pewnym takim ruchem niby sztucznie tworzonym, takim nowym frontem jedności narodu, Pronem czy Fronem, już zaczynam nie pamiętać dokładnie tych ich nazw. Oczywiście to nie wchodziło w grę z naszego punktu widzenia i zdawaliśmy sobie sprawę, że istnieje już takie zmęczenie również w ludziach tym nieustannym atakowaniem w propagandzie, że strajki, Solidarność niszczą rozwój, niszczą y, możliwości y, jakichś zaspokojenia podstawowych już wręcz potrzeb y, życiowych, biologicznych. Y, I O dziwo, nie była ona taka do końca skuteczna. Myśmy te, na to odpowiedzieli taką kampanią zmasowaną, że telewizja kłamie, no ale mimo wszystko oni mieli prasę, radio, telewizję. Trzeba pamiętać, że wtedy były tylko dwa programy i oczywiście tylko rządowe, wbrew porozumieniom sierpniowym nie mieliśmy do nich dostępu mimo obietnic. Więc ten klimat wojny i napad na, na taką świadomość związkowców niewątpliwie już poczynił pewne spustoszenia.
Chciałbym zapytać jeszcze o pewien proces, bo mówi się o pewnej militaryzacji partii. Nawet członkowie Polskiej Zjednoczonej Partii Robotniczej mówią, że stan wojenny przetrącił kręgosłup partyjny, że Wojciech Jaruzelski otoczył się głównie mundurowymi. Czy to miało wpływ na te relacje rząd, opozycja i jeśli tak, to jaki? Bo ewidentnie jak spojrzymy na politykę kadrową, to tam doszło do pewnej zmiany myślenia.
Tą militaryzację zaczynamy widzieć już w połowie roku osiemdziesiątego pierwszego.
Tak, zdecydowanie.
Oni tam powołują takich różnych inspektorów wojskowych, którzy wchodzą do zakładów pracy, udają, że coś tam poprawiają, sprzątają, coś robią. W istocie rzeczy niewątpliwie chodziło o rozpoznanie nastrojów i przygotowywanie militaryzacji takiej rzeczywistej, w którym każdy uczestnik w zakładzie pracy będzie żołnierzem i zobowiązanym do, niejako do służby wojskowej z mocy ustaw o militaryzacji zakładu pracy. I tak to miało później miejsce trzynastego grudnia. Wiele zakładów e, takich ważnych, jak u nas W S K Świdnik, zostało zmilitaryzowanych. I ten proces zakończył się oczywiście tym, że powstała ta Wojskowa Rada Ocalenia Narodowego, tak zwana, czyli nielegalny organ, o czym jeszcze będziemy rozmawiali.
Tak, no bo powo- powołany tutaj niezgodnie z prawem, o tym warto powiedzieć.
Od samego początku, powołany niezgodnie z prawem. Proszę zauważyć, jak długo trwało, myśmy to wiedzieli pierwszego dnia i ogłosiliśmy to w pierwszej odezwie swoim apelu, a próba osądzenia sprawców, że to jest nielegalny, niekonstytucyjny organ i zamach stanu, nastąpiła dopiero po kilkanaście lat później, po już odzyskaniu niepodległości, tak? Przez nasz naród, nasz, nasz kraj. Więc jak to długo trwało, później wyrwanie się z tego, ale to było taki już szczyt ukoronowania, ukoronowania tej militaryzacji. Wraz z tym oczywiście rzeczywiście tak było i doszło nawet do spięć, do wojen między wojskowymi służbami a cywilnymi służbami bezpieczeństwa, bo rzeczywiście wraz z Kiszczakiem weszło do M S W cały jego aparat wojskowy. Kiszczak y, kontrwywiad i wywiad wojskowy wprowadził do kierownictwa Ministerstwa Spraw Wewnętrznych, do kierowania Służbą Bezpieczeństwa.
Właśnie w pamiętnikach nawet wielu działaczy Polskiej Zjednoczonej Partii Robotniczej, mówię o tutaj politykach takich typowo partyjnych, opowiadają o tym, że mieli swoich opiekunów nadawanych przez M S W, którzy przyglądali się i oceniali, prawda?
Tak, to dokładnie tak, czyli sprawowali kontrolę, nawet nie pracując, tak, bezpośrednio. Ale jak y, y, wojskowe służby informacyjne też nie były, zdaje się, do końca całkiem spolegliwe. Późniejsze wojskowe służby informacyjne, wcześniej wywodzące się z kontrwywiadu, czyli mówimy o kontrwywiadzie o jedynce i dwójce wojskowej ówczesnej, dlatego że, jak wiemy, Rosjanie rozpoczęli wtedy też, Sowieci nazwijmy jeszcze, nie Rosjanie, radzieccy, jak to oni mówili, radzieccy wtedy po raz pierwszy od roku pięćdziesiątego szóstego, w którym się wycofali od pracy operacyjnej, tak już wiem, jako to wiceminister późniejszy spraw wewnętrznych, yy, przywrócili własną pracę operacyjną, czyli w, do swojej ambasady pod różnym przykryciem wprowadzili olbrzymią ilość nowych oficerów, którzy rozpoczęli własną pracę operacyjną dotyczącą pozyskiwania ludzi, współpracowników, informacji, no i kontroli nad naszym aparatem bezpieczeństwa, zarówno wojskowym, jak i cywilnym.
Tak.
Czyli tam już się działo zamieszanie na najwyższych szczeblach. Zaczęli sami sobie nie wierzyć, też się tam dzielili. Beton, nie beton, reformatorzy, twardogłowi, różni.
Tak, twardogłowi reformatorzy.
Więc to miało miejsce, bo jakieś struktury poziome powstały w partii, więc władza musiała, jeżeli chciała przeprowadzić czystkę, musiała przeprowadzić w oparciu o własne, sprawdzone, doświadczone kadry, zaufane, militaryzację również w partii.
Odnos- odnosząc się jeszcze do naszej rozmowy, mówimy o tym, że stan wojenny, tutaj pan o tym wspomniał, ja oczywiście się z tym zgadzam, był niezgodny z prawem, nawet tym P R L-owskim. Według badań C B O S u dwadzieścia procent respondentów badanych w Polsce w wieku do trzydziestego piątego roku życia nie wie, dlaczego stan wojenny był wprowadzony nielegalnie. Pan jest osobą, która piastowała jedne z najważniejszych funkcji publicznych. Gdyby pan mógł krótko, syntetycznie spróbować streścić, dlaczego możemy mówić śmiało o tym, że stan wojenny był wprowadzony niezgodnie z prawem, a tak naprawdę te organizacje, o których pan mówi, czy Polska Rada Ocalenia Narodowego, czy, czy te wszystkie e, fronty Jedności Narodowej, de facto można traktować niemalże jako zorganizowane grupy przestępcze, no bo uzurpowały sobie pełnię władzy bez podstawy prawnej.
Po wielu, wielu latach rzeczywiście doszło do takiej wreszcie konstatacji i Całość tego Wojskowej Rady Ocalenia Narodowego została oskarżona, został skierowany akt oskarżenia, który mówił, że właśnie są związkiem przestępczym i podlegali z oskarżenia, i to zbrojnym związkiem przestępczym, czyli przestępstwem wówczas przewidzianym z artykułu dwieście siedemdziesiąt sześć, paragraf jeden, dwa i trzy kodeksu ówczesnego karnego. Na czym polegała tego nielegalność? Otóż yy, nie można było używać, regulować podstawowych stosunków, relacji, praw obywatelskich i najważniejszych dziedzin ustrojowych z punktu widzenia norm sprawowania władzy, instytucji władzy dekretem, jeżeli obradował Sejm. Sejm był u nas, miał zasadę obradowania na sesjach. Była tylko przerwa w obradach Sejmu, natomiast Sejm trwał z punktu widzenia konstytucyjnej władzy. W związku z tym wydawanie dekretów było bezprawne z tego właśnie punktu widzenia, że konstytucja zabraniała wydawania dekretów w czasie, gdy Sejm urzęduje. A Sejm urzędował. Miał się zebrać szesnastego i siedemnastego grudnia na, na kolejnym posiedzeniu. W związku z tym już samo to, że dekret został wydany w trakcie Sejmu, cokolwiek by on miał oznaczać, to już było naruszeniem konstytucji i odpowiedzialność konstytucja, konstytucyjna dla tych sprawców. Jeżeli do tego dodamy, że ten dekret wprowadzał nieznany konstytucji organ władzy, który koncentrował całą władzę państwową, czyli likwidował władzę ustawodawczą, wykonawczą, sądowniczą praktycznie, bo dopiero po czystkach przywrócono, jakie przeprowadzili w wymiarze sprawiedliwości, dopiero wszystko ruszyło z powrotem. Sądy wprowadzono doraźne, wprowadzono doraźne bez możliwości odwoływania się obywateli, czyli bez drugiej instancji, bez kontroli. Aparat przemocy uzyskał nieprawdopodobne pre-, upoważnienia. Uży-, użyto przemocy, włącznie dekret zezwalał na użycie wojska i strzelania za zgodą ministra spraw wewnętrznych. Wprowadzał nieprawdopodobne kary.
Na kary śmierci za samo zrzeszanie się i kierowanie, czyli za podstawowe prawa obywatelskie zostały nie tylko, że zdelegalizowano Solidarność i wszystkie organizacje niezależne od władzy, to za udział w takich organizacjach groziło kary wysokiej pozbawienia wolności wprowadzane przed sądami doraźnymi, a nawet kara śmierci. I te wyroki zapadały, najwyższe dziesięcioletnie, bo jak już opanowali sytuację, to oczywiście nie skorzystali z tych możliwości, w których, w których sobie zastrzegli możliwość wydawania wyroków śmierci. Ale sądy wojskowe działały. Tam, gdzie były zmilitaryzowane zakłady, stocznie, porty i nasz W S K, tam w trybie doraźnym dawano trzy, pięć, sześć, siedem lat za sam udział w strajku generalnym. A dekret właśnie znosił i prawo do strajku. Wszystkie prawa obywatelskie zostały z-, właściwie zlikwidowane, z tym najważniejszym prawa do zrzeszeń. I to wszystko było zrobione dekretem, który przez organ nieprzewidziany konstytucją i w okresie trwania Sejmu, co było nieprzewidziane konstytucją i było bezprawne. W dodatku to właśnie to, że zezwolono używać siły przemocy zwartych oddziałów, pacyfikacji, strzelania za, na podstawie tylko decyzji ministra spraw wewnętrznych, oznaczało, że ten organ potem został oskarżony, że był zbrojną, przestępczą organizacją mającą na celu obalenie, yy, mającą na celu popełnianie przestępstw przeciwko yy, konstytucji, przeciwko yy, prawom yy, publicznym, prawom, prawom obywatelskim.
Tak naprawdę to podstawowym prawom obywatelskim.
No i doczekaliśmy się takiego oskarżenia, jakkolwiek ja wiem, że nikogo nie skazano. Tak to jakoś trwało.
Tak. Jeszcze w okresie władzy komunistycznej, co prawda w Sejmie powołano komisję, która miała zbadać te okoliczności stanu wojennego, to osiemdziesiąty czwarty, piąty rok, no ale z racji składu Sejmu wiadomo było, że już
Tak, to zaważyło na tym to, co ja nazywam, że ugodzono w, na, coś. Ci, którzy uderzyli w ten pierwszy demokratyczny Sejm i doprowadzili do jego rozwiązania, obalili niejako najwyższą wartość demokratycznego państwa prawnego, czyli w tym momencie można było zauważyć, że można z Sejmu również jeszcze i teraz zrobić pewnego rodzaju tylko sztafaż, a można naprawdę, wielu ludzi nie ma świadomości do dzisiaj, że Największą wartością było wtedy, żeby ten pierwszy Sejm rzeczywiście, mimo przeróżnych jego niedowładów, to stanowił sam w sobie wartość. Wartość, którą należało chronić i bronić i nie dopuścić do jego rozwiązania.
O tym zagadnieniu porozmawiamy w naszej kolejnej audycji. Tymczasem bardzo serdecznie dziękuję panu za rozmowę, a państwu dziękuję za uwagę.
Dziękuję bardzo.
Kłaniam się, Sylwester Śmiech.